Dzień dobry. W dzisiejszym materiale chciałem Państwu opowiedzieć o kolejnej wybitnej postaci związanej z naszym miastem. Będzie nią Georg Huth, urodzony w Krotoszynie naukowiec żydowskiego pochodzenia, badacz literatury i języków azjatyckich. Zapraszam na materiał. Georg Huth urodził się 25 lutego 1867 roku w Krotoszynie, w rodzinie żydowskiej. Był synem Arona, rektora żydowskiego zakładu wychowawczego, oraz Kajle z domu Pinkus. W roku 1879 przeprowadził się wraz z rodzicami do Berlina, gdzie 6 lat później, w 1885, podjął naukę na miejscowym uniwersytecie. W roku 1889 uzyskał doktorat na Uniwersytecie w Lipsku, a 2 lata później habilitację na Uniwersytecie Berlińskim. Dr Huth był pierwszym teologiem i moralistą w historii niemieckich uczelni. Dokonał licznych pionierskich przekładów z literatury indyjsko-tybetańskiej na język niemiecki. W roku 1897 na zlecenie Akademii w Petersburgu udał się na wschodnią Syberię, aby podjąć badania na temat języka plemion Turguzów nad Jenisejem. W latach 1902-1903 zorganizował pierwszą niemiecką ekspedycję do wschodniego Turkiestanu, gdzie przebywał do roku 1904, poznając język turecki oraz zbierając miejscowe pieśni i baśnie ludowe. Największym naukowym osiągnięciem Georga Hutha jest przetłumaczenie z języka tybetańskiego na niemiecki oraz wydanie w roku 1892 pracy pod tytułem Historia buddyzmu w Mongolii. W roku 1896 z kolei Huth wydał publikację zatytułowaną Historia Mongołów. Nasz bohater zmarł 1 czerwca 1906 roku w Berlinie. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i od razu zaznaczę, jak mam w zwyczaju co jakiś czas, że ten i podobne biogramy można znaleźć w naszej muzealnej publikacji pod tytułem Wybitni Krotoszynianie. Publikacja znajduje się i w okolicznych naszych bibliotekach, a jeśli chciałby ktoś ją mieć na własność, to zapraszamy do naszego muzealnego sklepiku, gdzie można ją znaleźć, ale można znaleźć też wiele innych publikacji. Jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję i zapraszam na kolejny materiał, jak zwykle w samo południe we wtorek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.